Mam idealny temat do dyskusji. Dlaczego w szkole, w przedszkolu nigdzie nie uczą, jak sobie radzić w życiu, jak gotować, a że z jednego nasionka, z pomidora na przykład zebranego, wyrośnie milion warzyw. Tak samo ze słonecznikiem. Z jednego słonecznika wyrośnie nam więcej nasion, które możemy posadzić i mieć jeszcze więcej plonów. To wszystko jest takie proste, a jednak nie słyszy się o tym na co dzień. Na drzewku pomidorów koktajlowych jest mnóstwo owoców, tych małych, tych większych, tych słodszych, tych mniej słodkich. Ale mamy co jeść i możemy to przetworzyć na różne sosy i dodatki. Tak samo arbuzy nam urosną, kalarepa albo papryka, a winogrono i maliny z jednego drzewka. Sami powiedzcie, co o tym myślicie. Zapraszam do dyskusji.